Witajcie moi kochani po weekendzie. Dzisiaj piękny, słoneczny poniedziałek. I postanowiłam, że zrobię sobie taki odcinek z zdrapek, które ukazały się w lutym. Czyli mamy marzec, to takie podsumowanie jakby lutego. Poukładałam je też w takiej kolejności, jak wychodziły premiery. I w takiej samej kolejności będziemy sobie je drapać. Numerki zdrapek będę Wam podawać po kolei, jak będę daną zdrapkę zdrapywać. No to zaczynamy, moi drodzy. Wkład, nawet nie liczyłam, ile jest dzisiejszy wkład. 10, 20, a laki mam 3, czyli 26 zł. Zobaczymy, ile nam uda się wyskubać z tego lotto z powrotem. Zaczynamy od Askier. Askier ma numerek, to jest trójeczka, numerek 3. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. A tutaj mamy dwa różne. Tu mamy podkowę i dzwonek, wiśnie i jabłuszko. Tu mamy pierścionek, sowa, winogrono, biedronka, pierścionek i gwiazda, cytryna i zegar. Czyli trójeczka nie przyniosła wygranej, jest przegrana. Kontrolnych nie muszę drapać, bo to widać, <laughs> że to nie jest, nie ma takich samych symboli. Big Love ma numerek 38. Tu szukamy wygrywające liczby lub napis love. Napis love jest bardzo mile widziany, bo on mnoży. Szukamy 16, 29, 24 i 12. I mamy 28. Zaczynamy bokiem, no to nie fajnie. 11, 32, 19, 18. Następny rządek mamy 15, czyli znowu boczek. 33, 35, 14 i 29. Big Love również przegrany. Nie, co ja tu mam? O. Co ja ślepa jestem? Nie mam gdzieś wygraną.
Gdzie ja mam wygraną? 16, nie ma 29. A, tu jest 29. Przepraszam, kochani. Widzicie dobrze, że są te kontrolne. Ja tu tak odsłaniam. O, o, o. <laughs> O, o. <laughs> Jest wygrana 5 zł. No. Super, normalnie to przegapiłam. No tak, ta jedna tylko była. 29. No, super. Czyli jedna nam się zwraca. Teraz mamy Lucky 7. Lucky 7, jak wiecie, premiera była u mnie bardzo fajna. A czemu tu mi ostrość ucieka? O, jest. Miałam bardzo fajną premierę, bo znalazłam podkowę. Lucky 7 zaczynamy sobie od numerku 77. 77. Szukamy wygrywające liczby 16 i 26. 15, 14, 29, 22. A tutaj szukamy wygrywające liczby lub siódemeczkę, która nie mnoży, tylko daje przypisaną wygraną. I 12, a bonus to jest słońce. Muszę teraz sprawdzać te kontrolne, bo naprawdę TC, TCA, no nie, ta jest pusta. Teraz mamy numerek 72, tamta była 77. Teraz 72. Szukamy wygrywające liczby to 28 i 26. I tu jeszcze można znaleźć w bonusie podkowę, która automatycznie daje nam 10 zł. I to mi właśnie się na premierze udało znaleźć. Nie widzę żadnej wygrywającej liczby. 24 i 18. To jest LT, LTM, tak. Laki puste. I trzecie z numerem 74. Trzeci laki. No, trzeci laki do 3 razy sztuki mówią. No to trzeci laki musi coś tutaj mi dać. Szukamy 22 i 26 lub siódemeczki. Mamy 30, 12, 29 i 18. Tu mamy 11, 13, 24 i 16. W bonusie mamy księżyc, czyli trzeci laki też przegrany. I ostatnia zdrapka na dziś.
Czyli ekstra 7-7. No tutaj premiera mi tej zdrapki wyszła bardzo, bardzo pięknie, rewelacyjnie. Więc chciałam sobie ją sprawdzić, jak ona się teraz pokaże dzisiaj, po premierze. Tutaj szukamy siódemek, takich siódemeczek. Zdrapka ma numer 15. Im więcej takich siódemek znajdziemy, tym lepiej. Każda siódemka daje wygraną. A jak na razie to żadnej siódemki nie widzę. Gra czwarta. Siódemki nie widzę. No, premiera tej zdrapki bardzo zaskoczyła. Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do mojego premierowego filmiku. Bardzo, bardzo zaskoczyła. Pozytywnie oczywiście. Czyli w pierwszym rzędzie nic nie mamy. Teraz sprawdzamy sobie drugą stronę. Druga strona. Czy odkryjemy siódemeczkę? Nie widzę. Są różne symbole, ale siódemka nie chce się pokazać. Siódemka, pokaż się. Jaka ty piękna jesteś. No, nie widzę. Nie znaleźliśmy siódemeczki. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Tu nawet nie trzeba szukać kontrolnych, bo widać, że siódemki nie ma. A więc, moi drodzy, z lutowych zdrapek, z podsumowania wygrało Big Love. No wiadomo, love jest w życiu bardzo <laughs> ważne i zawsze wygrywa, i nawet zdrapeczka nam tu też pokazała, że Big Love jedyna zdrapka, która wygrała i dała nam zwrot. Zawsze coś na pomnożenie jest. Ważne, że nie ma zera, bo wtedy takie odcinki puste są bardzo smutne. Wkład 26 zł, odzyskany 5. Rewelacji nie ma, ale tak jak mówiłam, nie ma, ważne, że nie ma zera. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Życzę Wam miłego, pięknego, słonecznego dnia i dużo uśmiechu. Pa, pa!